Szczęść Boże, moi drodzy, jeszcze nie ma świąt Bożego Narodzenia, jeszcze mamy no właściwie 2 dni, no jeszcze tylko jutro sobota i w niedzielę jest Wigilia. Aczkolwiek trochę już pomału myślimy, pewnie myślami jesteśmy w nowym roku, ponieważ nowy rok, no ja akurat tych postanowień raczej noworocznych sobie już nie robię, ponieważ uważam, że każdy dzień jest dobrą okazją do prowadzenia zmian na lepsze. Ale jeśli chodzi o taki kontekst, wymiar duchowy, religijny, to mam trochę postanowień związanych z nowym rokiem. Najważniejsze jest przede wszystkim wrócenie do różnych modlitw, między innymi do nowenny pompejańskiej. Ostatnio odmawiałam, zakończyłam odmawiać 23 listopada. Później właśnie teraz no, trwa taka dość długa przerwa i trochę mnie też uwiera, że bez pompejanki sobie żyję. Co prawda odmawiam codziennie co najmniej jedną część różańca, ale ta pompejanka wprowadza jakiś taki rytm i większe uporządkowanie w mój harmonogram dnia, więc od 1 stycznia do 23 lutego będzie kolejna pompejanka. Jeszcze raz Was bardzo namawiam tego, żebyście zaczęli, też 1 stycznia. Zacząć nowy rok od modlitwy. Myślę, że to jest wspaniała sprawa. Jeżeli nie możecie odmówić pompejanki, to chociaż nowennę do Matki Bożej rozwiązującej węzły trwa tylko 9 dni. Jedna część różańca, albo nie wiem, może tajemnicę szczęścia, może jakąś inną litanię, może zaczniecie odmawiać koronkę do Bożego Miłosierdzia, albo chociaż jedną dziesiątkę różańca, bo wiecie co, no często mi tak piszecie, że nie daliście rady odmówić nowenny pompejańskiej. Często to jest spowodowane tym, że ktoś powiedzmy no nie odmawiał różańca i nagle musi odmówić 4 części, czy tam 3, bo światła, tajemnice nie są obowiązkowe, ale tego jest tak dużo do odmówienia, że po prostu nie dajecie sobie rady za bardzo. Często wystarczy zacząć może od krótszej modlitwy. Wiecie, to nie musi być zaraz, nie musicie sobie narzucać tak dużego tempa. Wystarczy odmówić jakąś może krótszą modlitwę, zresztą krótsza nie znaczy, że gorsza, prawda? Ważne, żeby odmawiać ją z żywą wiarą. Może, nie wiem, tajemnicę szczęścia zacznijcie odmawiać, albo zacznijcie częściej chodzić do kościoła na przykład, albo jakieś inne praktyki. Ja bym właśnie chciała zacząć nowennę pompejańską i zacząć śpiewać z powrotem godzinki, ponieważ no, kiedyś odmawiałam codziennie rano, teraz no, niestety nie miałam czasu. No już od miesięcy i tak sobie postanowiłam, żeby chociaż od weekendu, może w weekendy zacząć. Może się uda, że to będzie codziennie, zobaczymy. Mam nadzieję, że to wypali. Więc bardzo Was chciałam namówić właśnie do tego, żebyście zaczęli nowy rok z modlitwą. Ja nowy rok zacznę najlepiej jak to możliwe, bo podczas mszy świętej będę na rekolekcjach maryjnych sylwestrowych w Niepokalanowie. Jest tak, że bodajże, nie wiem, około 23 zaczyna się msza i w trakcie mszy, ta 12, ten nowy rok wybija właśnie w kościele, w Bazylice w Niepokalanowie i myślę, że to jest najlepsze z możliwych rozpoczęcie nowego roku właśnie z Panem Bogiem, z Matką Bożą. Więc myślę, że może ktoś z Was przekona sam siebie, czy może innych do tego, żeby zacząć odmawiać jakąś nowe modlitwy w nowym roku. Ale też inaczej, może inne podejście też mieć. Przede wszystkim może mam nadzieję, że będzie w Waszych sercach i w moim też więcej wiary, bo to jest najważniejsze, modlić się z wiarą.
Niekoniecznie muszą to być długie modlitwy, ale żeby po prostu trochę swoje nastawienie zmienić, otworzyć swoje serce na Pana Boga, na Matkę Bożą. Tak więc jeszcze będę Was namawiała, znaczy nie wiem, czy będę namawiała w filmach, na Instagramie, na Facebooku na pewno, ale 1 stycznia w dniu rozpoczęcia nowej Pompejanki na pewno będzie film na ten temat. Szczęść Boże.